Boczek i bekon. Jaka jest między nimi różnica? No, można powiedzieć, że taka sama jak między prostokątem a kwadratem, bowiem każdy kwadrat jest prostokątem, ale prostokąt kwadratem już niekoniecznie. Podobnież jest między boczkiem a bekonem właśnie, ale chcąc się bardziej zagłębić w ten smakowity temat, proponuję rozdzielić sprawę na trzy składowe. Po pierwsze, nazewnictwo. Po drugie jest to wygląd, a po trzecie proces przygotowania. I tak, po polsku boczek, po angielsku pork belly. Po polsku bekon, po angielsku bacon. Druga sprawa to wygląd, ale to już zapraszam bliżej. Boczek to jednolity płat mięsiwa, w tym wypadku z częścią żebrową oraz ze skórą. Jest ładnie poprzerastany tłuszczem, a kolor ma bladoróżowy. Bekon natomiast charakteryzuje się tym, że wycięty jest w cieniuśkie plasterki, tego tłuszczu ma znacznie mniej, jest tutaj dużo więcej tkanki mięśniowej oraz kolor jest czerwoniutki, dużo jaśniejszy, a to z racji tego, że przed obróbką to mięsko było peklowane. Kolejnym trzecim aspektem jest sposób przygotowania. I tak, boczek wycinany jest przez rzeźników z bocznej części, może mieć żebra, może mieć skórę, może być tego pozbawiony, cieńszy, grubszy, to już zależy od wieprza, w takich płatach lub pokrojony na mniejsze kawałki. Jest to produkt wyjściowy, bazowy, od którego dopiero rozpoczynamy przygody kulinarne, ale zawsze boczek, czyli pork belly, będzie to surowy płat mięsiwa, wycięty po prostu z boku świni. Bekon natomiast, tu sprawa robi się znacznie bardziej wysublimowana, bowiem po pierwsze, bekon robi się z innej części boczkowej, tej grzbietowej, która ma mniej tłuszczu, a więcej tkanki mięsnej. Po drugie, zaraz bandzior dostaniesz. Po drugie, to mięso jest wcześniej peklowane, później wędzone na zimno i w ten sposób właśnie uzyskujemy ten charakterystyczny, słono-dymny, wieprzowy posmaczek. Oczywiście krojony jest bekon na takie cieniusieńkie plastereczki, przez które można oglądać świat i wygląda on o niebo lepiej. Zdarzają się też wersje bekonu parzone, ale moim zdaniem to zupełnie inna bajka. Także takie są różnice. Proste, proste. Pozdrawiam.